Zostawiłaś mnie po 3 dniach. Zostawiłaś mnie po 3 dniach, rozpoznałem to po zamkniętych drzwiach. Nie opłaca mi się być smutnym, tylko krzywdzisz innych tym. Po mnie został tylko dym. Zostawiłaś mnie po 3 dniach, co ja mam teraz zrobić sam, jak już każdą laskę znam. Zostawiłaś mnie na lodzie, dziwko, niech ludzie wiedzą, jak robisz brzydko. Życie z tobą było trudne, bo ty miałaś myśli brudne, a ja teraz sam mam życie luźne. Zostawiłaś mnie po 3 dniach, co ja mam teraz zrobić sam, jak już każdą laskę znam. Lecę do ciebie, bo mi przykro, miałem na nas plany i nie pykło. Chciałem mieć rodzinę i dzieci, teraz widzę, że należysz do śmieci, ale i tak ci nie życzę śmierci. Zostawiłaś mnie po 3 dniach, co ja mam teraz zrobić sam, jak już każdą laskę znam. Zwierzam się na YouTubie, w chuju mam hejt, śpiewam co lubię, każdy miał kiedyś problem. Ja mama jestem małym bąblem, dużo ludzi ma do mnie problem. Na szczęście posługuję się fonem. Zostawiłaś mnie po 3 dniach, co ja mam teraz zrobić sam, jak już każdą laskę znam. Kochałem z tobą spędzać czas, ludzie lubili patrzeć na nas. Jechaliśmy autem, ja do dechy daję gaz, ale już nic nie łączy nas. Jak widać, byłem tylko na raz, dla ciebie się liczył tylko hajs. Zostawiłaś mnie po 3 dniach, co ja mam teraz zrobić sam, jak już każdą laskę znam. Co ja mam teraz zrobić sam?